Jojo, cześć, siemanko widzowie. Na samym starcie pozdrowienia od donate'ów. Kilka osób pisało w komentarzach, czy pozdrowię, więc oczywiście pozdrowię. Po prostu się muszą donate'y uzbierać, nie? Żeby po prostu były te pozdrowienia. Na samym starcie Kufix, wita mnie, jestem jego idolem, dziękuję. Kocha mój content i wspólny RDM trzeba zrobić. Da radę. Tylko po prostu dużo osób jest takich chętnych. Najlepiej to się spotkać na przykład na serwerze, robisz RDM, a wtedy na przykład we dwójkę sobie po RDM-ujemy, ja i widz. Ewentualnie Narko Fivem albo Eden. Muszę tam zacząć częściej wbijać na jakąś interakcję, bo rzadko tam wbijam, prawie w ogóle. No ale ogólnie najlepiej byłoby na Discordzie dla widzów, nie? Albo na serwerze spiknąć się. Lecimy dalej. Zack Track. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Potężne bombienie blokarsów na Oslo? Nie prędko, ponieważ 10-godzinna blokada na klamkę jest. No co, nie oszukujmy się, no ale troszkę to człowieka odrzuca. Więc nie wiem. Ale może jakoś to się uda obejść i może widzimy się za jakiś czas. Hitman, dziękuję za wsparcie. Pozdrawiam. Paleto Bay wpłaciło stówkę. Tak jak ostatnio wpłaciła Gebris stówkę, to teraz wjechało Paleto Bay i wpłaca stówkę. Haracz, żebym nie bombił. Dziękuję. Dziękuję, miło mi naprawdę. Te kwoty 100 zł są, powiem wam, smaczne. Dziękuję za nie, że mieliście taką wolną kwotę. Nie wiem, czy to była taka wolna, ale mam nadzieję, że takie to było, że po prostu, a mam wolną, luźną stówkę, dziękuję. Tak jak ja miałem wolne pieniądze i wpłacałem na G4 Skinsa i to były wolne, luźne pieniądze, to mam nadzieję, że te wasze stówki też takie były. Że to nie były takie stówki, że ostatnie stówki i mi wpłacacie, tylko to były takie luźne. Dziękuję za tutaj dotację. Paleto Bay, Gebris za te stówki. Remolex. Pozdrawiam ciebie, Eryka. Wysłałbyś więcej, ale nie masz. Nic się nie dzieje. Dziękuję za nawet tą paskudną dwójeczkę. I ostatnie pozdrowienie Caesar, a następne pozdrowienia będą w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będą pozdrowionka, będą. I myślisz, żeby kupić sobie coś do Redzika, Nexusa Lumie. Lumia, taka średnia. Lepiej kup Nexusa. A gdzie kupić Nexusa? Na New Erze. New Era, link w opisie, tam kupicie cheaty. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania, miłego oglądania i powiedzcie mi, czy więcej takiego chcecie kontentu właśnie jak ten, bo jeszcze mam kilka godzin takiego woda, jak kupowałem te samochody od ludzi. Tylko nie wiem, czy się przyjmie, także poinformujcie mnie. A, no i ogólnie będą kręcone takie głupie odcinki, już trochę trzeba od tych RDM-ów, lutów i tak dalej odstąpić i taka bardziej beczka głupkowata, jakieś wiecie, takie robienie głupot, tak jak te napady zrobiliśmy z ekipą. Takie będą odcinki dla was, wam się podobały, więc takie odcinki będą. Trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć. Yo, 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 cześć, siemanko widzowie, dzisiaj wykupujemy cały rynek na serwerze WaitRP. Dzwonimy do pierwszej osoby. O, cześć, sekunda, bo tu nie mam łącznych ustawień.
Włączam wszystko. I co? Wykupujemy cały rynek, wszystkie samochody. Ludzie chcą posprzedawać, tak? No to przychodzi taki właśnie kupiec jak ja z Niemczech. Handlarz samochodów. No i poskupuje te samochody, ustąpi pierwszeństwo tym ludziom. Potrzebują gotówki, tak? No to ją dostaną. Wszystko tu sobie ustawię. I dzwonimy do kotów po kolei. Jeszcze sekundkę mnie wysłuchajcie. Jeżeli kurzycie jednorazówki, to pierwszy link w opisie zapraszam. Mój sklep i Bartka, Legit, wszystko fajnie. Jeżeli chcecie sobie tam coś zakurzyć fajnego, jakiś fajny smaczek, Dual WGA, to polecam. Pierwszy link w opisie. Już nie przeszkadzam. Trzeba głos. Siemka.
Czeka, to poczeka.
Furka dalej na sprzedaż, czy już poszła?
A jaka?
No ta, co ją wystawiłeś, najnowsza.
G-klasa czy Mercedes?
Merol, ale G-klasę też bym w sumie wziął, jak masz. Masz G-klasę?
Mam G-klasę i mam CLA.
Ile za dwa auta? Jakiś pakiecik byś zrobił tańszy?
No oczywiście, że tak.
To ile za dwa samochodziki?
Tak o, powiem tak o, 160 za 160 ci sprzedam dwa.
No to robimy to, gdzie jesteś?
Na harmony.
Weź wyślij tego Jeepsa i ja te auta kupuję. A masz jakieś ten? Masz jakieś umowy na sprzedaż?
Umów nie mam, to weź może kup dwie umowy, bo...
A gdzie się to kupuje, wiesz?
Co?
Gdzie się to kupuje?
Gdzie to się kupuje?
No.
W Doju.
Urząd! <laughs> Urząd, tak?
Halo?
To jest urząd!
No, w urzędzie, tak.
To kupię takie dwie umówki i dawaj, wyślij mi Jeepsa, gdzie jesteś, dobra?
Dobra. Dobra.
No to cześć.
Dobra. Cześć.
<laughs> Zaraz karzeł będzie zasilony tutaj gotówką. Tu są Harmony Custom. I tu ostatnio kupowałem od gościa klamki, to też tam był. Bo kupowałem klamki od gościa, a potem sprzedawałem za blika. <laughs> Też tu był chłop w harmonach. Co tu takiego jest ciekawego, że tu każdy stoi? Patrz, co za karzeł. Halo!
No.
No dawaj tu!
Gdzie?
Słyszysz mnie? Motel, napisałem ci SMS-a przecież. Dwa SMS-y ci napisałem.
Nie widziałem. A,
Dawaj na motel, dawaj tu na motel, szybko. Ja tu czekam.
dobra, widzę.
Ninja Cat to jest on? <laughs> Jaki nick. Nie, bo to jest Ninja Kit C4T. Pan Bóg jest z nami, to jest on? <laughs> To nie on. Nawet nie ma takiego.
Co tam? Co tam?
Z tobą, bloker, się nie gadam.
Co tam?
Konfidencie. O.
Siadaj.
Mhm.
Nie.
Nie no, siadaj.
A twój kolega, to Menel jakiś.
Menel jakiś. Słyszałeś? Od Meneli mnie zwyzywał, od ciebie auto kupuję.
No to frajer jakaś szmata.
Dawaj tu z tyłu, dawaj tu z tyłu, dawaj tam z tyłu. Za budynek.
Do tyłu.
Co mówisz? No dawaj, nie wchodzić tu z boku, żeby ludzie nie widzieli, dobra?
Mhm.
Dać ci tą umowę, czy ja mam tą umowę?
No, daj do schowka daj.
Dobra, dobra, dobra. Trzymaj.
Dwie daj.
Co mówisz?
Dwie daj od razu.
Nie rozumiem, powtórz?
Dwie umowy daj.
Aha, aha. Dobra, masz. Jak każą mi rozkazuje, Ninja Cat.
Czekaj, tak zrobię.
Pytajniki, dolary w niku, to się wszystko w tym niku dzieje.
Kurwa, czekaj, muszę pomyśleć, co ja robię. No. Syny daj.
Co?
Syny.
Sysyny, czyli SSN, dobra, 14, 14, 885.
Mhm. SSL, no. 14. 800.
85, 885. Jak szukacie legitnego sklepu, gdzie kupicie cheaty do 5M i do innych gier, to oczywiście NewEra, link w opisie, sorry, że przeszkadzam, ale no trzeba polecić, tak, no bo są chłopacy legit, pomagają. Sowiet, zapraszam do niego, NewEra, link w opisie, cheaty do 5M, Susano, Red Engine i cała reszta.
Dobra, cena, czekaj, ja muszę pomyśleć, jak to robić.
No to pomyśl, a ja na chwilę zamyślam się, na minutkę.
O. To. Dobra, to K za tego, okej? Mi będzie na razie.
Ej, czemu ja nie mogę gadać głośniej? Czemu ja mam pod F5 gadanie i nie mogę się podgłośnić? Naprawić to można tak, że po prostu całkowicie 5M usuwacie, Revo Uninstaller, Everything, cały 5M usunięty i pobieracie na nowo, dziękuję. I naprawione macie. Zresztą tak się właśnie baguje.
Teraz syny, bo coś tutaj się nie zrobiło.
Ej, nie ma tego.
Wiesz?
Fokus. Co mówisz, bo nie mnie nie było.
SSN daj.
14 885. Masz?
Dobra, mam.
Masz cenę, wymyśliłeś?
Mhm.
Tylko taka fajna, taka przyziemna.
No ogólnie za wszystko 160 będzie.
No i okej, w porządku. Dawaj, lecimy.
No i co?
Już czekaj, chwila. Kurwa, coś się dzieje.
Tam karła czepie. Co się ma dziać?
Czekaj. No nie mogę, czekaj.
O, mam.
O, jest teraz.
Poszło, dostałeś?
I tak, chyba tak.
To dawaj teraz po drugie auto.
A kurwa, ty mi w gotówce to dałeś. Siadaj, siadaj na razie.
Tylko gotówka.
Tak, no.
Polska gotówkowa, wolna Polska.
Jaka Polska?
U bacy na tacy tylko się płaci gotówką. Dawaj po tego. <laughs> Dawaj po to auto drugie.
Hmm? Wiesz, że takie klasy normalnie kosztuje 20?
No ale ze względu, że my się szanujemy, to dajemy sobie takie lepsze ceny, nie?
No. No tak, tak.
No właśnie. Dawaj, podawaj drugie auto.
Czekaj. No. A patrz, czekaj, zaraz ci powiem, jakie mam jeszcze. Może coś jakieś inne.
No dawaj, ja mogę wszystkie kupić.
A kurwa, to...
No bo ja zakładam gang, wiesz, i po prostu muszę dla moich ludzi te auta. Wiesz, o co chodzi?
To zaraz jedziemy po tylko, powiem ci tylko, co mam. Czekaj, wysiądę.
To dawaj te auto, ja je kupuję od ciebie te.
Mam. A ja wiem, ale czekaj, tylko mam. Mercedesa tego, co ci pokazywałam, CLA, nie?
No, no,
Mercedesa 600 SL.
no.
Honda NSXR.
O, ta Honda mi siadnie, bo ja mam akurat Hondziarzy w ekipie.
No, ona zajebista jest. Giulię mam, tego jak to.
O, Julia też fajna. Taka Julie, Julie, Bella, Bella, ej.
I BMW M. No, tak, tak.
Na koszuli mam swój tusz. No, no, no dalej.
I mam BMW M5 E34.
To moja BMA, szóstka, piątka.
Wiesz to? <laughs>
Dawaj, dawaj, wszystkie fury biorę.
Dobra.
<laughs> Karzeł happy, karzeł będzie happy. Pozbył się tego gówna. I sobie kupię jakieś mocne auto jedno.
Dobra.
60, nie? 60?
Tak, to tak.
To, a młody, to ja muszę jeszcze po faktury pójść, nie?
No.
Muszę kupić te faktury na sprzedaż, umowy.
Kurwa, coś... Czekaj, coś... Umowa mi się usunęła. Coś z tą umową było nie tak. Wsiadaj, pojedziemy. Po umowy pojedziemy od razu kilka kupić, nie?
Jadą, no, jadą, dawaj. I co tam u ciebie, jak tam życie?
A zajebiście, sobie pracuję harmony, hajsidło sobie zarabiam.
Aha. To ja powiedz mi, jak się mówi głośniej na wysepce? Mięśnie F5, nie?
Tak, tak, tak.
To ja nie mogę mówić głośniej, to ci się popsuło, rozumiesz to?
Tak głośniej?
No. Tak, żeby, wiesz, krzyczeć na przykład, nie?
A to właśnie to ja tego nie wiem. Wiesz, ci powiem, nie wiem tego.
No F5 mięsień, F5, ten taki mikrofonik, prawy górny. O to mi chodzi, nie?
I nie wiem.
No kliknij sobie mięsień F5, nie? I w prawym górnym rogu masz taki mikrofonik.
No.
I on tam się zwiększa, nie? Tam takie ten... Paski niebieskie się robią.
A no, a tak, działa teraz?
No i mi to na przykład nie działa, nie? Nie wiem dlaczego.
Abym chciał mówić, wiesz, normalnie, a teraz tak do ciebie szepczę.
Bo musisz kliknąć mięsień N i wtedy.
Nie, bo ja pod N...
Ty, jak rozmawiasz?
<laughs> Nie działa, byku, nawet tak jak powiedziałeś.
Ale mięsień masz.
Co mówisz?
Jaki mięsień masz?
No pod myszką, ale to jest mało ważne, bo to jest co innego. Bo co innego jest gadanie, ale ciebie normalnie słuchać, to mi to nie działa, wiesz, mi to nie działa.
A teraz jak mnie słychać ciszej? Ale nie, czy ciszej teraz słychać, bo wyciszyłem teraz.
Nie, tak samo, tak samo.
A to po prostu to nie działa, wiesz? Ogólnie nie działa.
<laughs> No działa, tylko po prostu mi nie działa, bo jak się akurat robi spoofa, ja zauważyłem już to...
Ale nie, możliwe, że u których może nie działa, bo tak kilka osób było na warsztacie, to tak miało, że cicho rozmawiało,
Zaraz to poszukamy. Może... O... Modelowanie paska, nie.
może przyciszyły i dlatego tak było, nie wiem.
Go up, klawisze, dispatche, radiale, częstotliwości. Ty nie ma tego!
A ty gang tworzysz, tak?
Co jest?
Jakiś?
No... Z ziomkami.
O kurwa, no.
Kartel mostowiaków, to się to mówi?
Jak?
Kartel. Będziemy mieć bazę tą, bazę naszą, tak jakby wiesz, firmę naszą na złomowisku, tam niedaleko śmietniska.
Nie, nie, nie. No. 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 O, patrz, gdzie kasa idzie.
Wiesz, gdzie jest śmietnisko?
No.
Tam taka jest, wiesz, wylęgarnia szczurów, kurwa, psy tam zdechłe, tam ludzi, kurwa, zakupują, no to my tam będziemy mieć właśnie bazę swoją.
No, no, no ja wiem, no. No, no. No. No.
Pod tytułem Kartel Mostowiaków.
Jak coś, to tyle fur za to, że u mnie kupiłeś, będzie zniżka będzie.
Dzięki, dzięki, byczku, miło mi.
Jak coś naprawić, umyć furę czy coś, to będzie zniżka.
Super.
Załatwię tobie. I 6 albo 7 umów kup.
Dobra. A zakupię tego mów 20, bo to będziemy tego auto kupować dzisiaj dużo. Dawaj, byku, na jakiś garaż z dala od ludzi, okej?
Mhm. Czekaj, ja znam taki garaż.
Zaznaczyłem ci na GPS-ie.
Mhm.
Czy te furki wszystkie chcesz sprzedać i co jakąś taką mocną kupić, taką porządną, nie?
No, coś takiego bardziej... Bo ja tylko ci powiem, ja trochę tam czasami lubię dobre samochody.
I...
Jak ja nie zahandluję, to...
Co mówisz?
Mówię tak o, że ja lubię kupować kilka samochodów trochę słabszych, bo ja lubię handlować.
I handel, aha.
Handel.
Tak jak ze mną teraz, rozumiem.
Ja... Nie, nie, nie.
Czemu nie?
Ja uwielbiam handlować, bo handlowanie to nie życie na mnie. Dobra, daj te umowy.
Jedna umowa, dawaj, używaj.
No. Czekaj, już ci. Poczekaj sobie sysyny, gdzieś tu zapiszę twoje.
To podyktować ci?
No, jeszcze raz.
14 885 885.
14. 800. Dobra. Dobra, czekaj.
<laughs> Jaki karzeł wąsa ma i tatuaże siedzą na łapie.
Dobry jest karzeł. Zaraz wszystkie auta na serwerze powykupuję. No.
Już?
Poszło.
Dobra.
Dawaj resztę.
Podstawiaj.
No mu tu umowę dam tak z 5, niech ma. To wygląda, powiem ci, penersko.
Penersko, to nie rozumiem tego słowa.
A tu masz już umowy.
Nie, to już użyte, wiesz?
Dałem ci osowka.
Dobra.
Penersko, czyli tak no porządnie.
Mhm.
Może te po prostu umowy trzeba rozdzielić. A nie, że masz 5 na raz i używasz i wtedy może się psują.
Nie wiem.
Jak tam używasz? Ile za tą?
50.
W porządku.
Kurwa, czekaj, nie to kliknąłem.
Karzeł klnie. <laughs>
No.
Poszło.
Dobra.
Fajnie, że masz tyle aut, bo właśnie do gangu będzie fajnie.
Daj. Mhm.
<laughs> Karzeł mechanik. Na harmonsie kaskę sobie zbieram.
Tak też?
Mówiłem ci, że wszystkie.
Mhm. Okej. Umowę biorę.
Karzeł ma szatańskie blachy, 666.
Okej.
Ale to chodzi, ale to brzmi.
Powiem, ta alfa mi się bardzo podoba.
<laughs> Mi też.
Ona jest zajebista.
To se ja zostawię. Szef gangu.
A wiesz jak ona jak się drzwi fajnie zamyka, to fajny głos to słychać.
Zaraz obczaję, jak będę odkładał.
Mi się to w niej bardzo podoba.
Mi się... <laughs> Taki miły, sympatyczny.
Kurwa, co ja zrobiłem? Weź, daj kolejną umowę, bo...
Zużyłeś wszystkie?
Nie.
To po co ci kolejne? Mówię ci, żebyś sobie je rozdzielił. Rozdziel sobie.
Kurwa mać, wiesz co ja zrobiłem?
No.
Złą kwotę wpisałem.
<laughs> A ile
Wpisałem tobie... Twoje asesyny wpisałem.
O kurde. To ci dam kasę.
Ja pierdolę.
Ile za nią chcesz? Spokojnie, wyjdź z samochodu.
No właśnie, ja... Poczekaj.
Wyjdź se, ja se go schowam, nie?
Za nią...
Bo ja już ten, kupiłem go. <laughs> Kikarze. No, ile za nią chcesz?
Za nią
No.
60, 70 tysięcy miał być.
To dawaj kolejne auto wyciągnij i do niego po prostu dodaj kwotę.
No.
Do niego dodaj po prostu to, okej?
Dobra, dobra.
Dobra. I co tam kupuj? Bierzesz to auto?
Mhm.
O, te wygląda tak penersko dopiero.
No, mi się tak...
To pasuje pod gang, to pasuje pod gang.
I to ja właśnie, ja te samochody zawsze jak kupuję, nie?
A masz tu hydrołapę?
Nie wiem.
Nie wiem.
Chyba nie.
<laughs>
Ale zawsze jak kupuję te samochody, to ja muszę stuningować, bo bez tuningowania to ja żyć nie mogę.
No, ja też.
Bo tuninguję i wtedy mogę dopiero sprzedawać. Czekaj. Pytanie było...
Dawaj, lecimy. Karzeł będzie happy.
Dobra, to wiesz co, jak dam ci 100K, będzie mniej trochę.
Dobra, w porządku. No jak przedtem dajesz mi mniejszą kwotę, to tak musi być, nie?
To ty...
Żeby się, wiesz, wyrównało.
Kurwa, czekaj, bo nie to zrobiłem.
Co ten karzeł robi źle? Wpisuje moje SSN, wpisuje kwotę i to jest cała filozofia. Co on tak się trzepie cały? Pewno bo on się trzepie właśnie cały.
Wkładaj.
Ze stresu i temu tak po prostu. Lecimy kolejna.
I to ostatnie.
O! Też taki fajny mesiek, taki gangsterski, takie lata 90.
No. No, no.
To. Ile za niego? Młody. Dawaj te auta. Zakupię jakieś fajne.
50K.
Spokojnie, dawaj, kupuję.
Mhm. Dobra, nie to zrobiłem strzela. No.
Buch, buch. Poszło!
Mam jeszcze golfa, jak chcesz.
Dawaj tego golfa. Bo nas tam będzie w ekipie 30, to trzeba dużo aut.
Ale to taki, no, też tak fajny.
Dawaj go, dawaj.
Dobra, dobra.
<laughs> Nie mogę, każdy mnie ostrzega, ale to jest taki, wiesz...
O ten.
<laughs> No siedzi, powiem ci, mocny, mocny, mocny. I fajne jest ten, fajne jest, jak się nazywa?
Czekaj, zaraz ci go naprawię, bo no. Opony?
Nie, wiesz, opony na dachu tak, ale wiesz jak się nazywa?
No.
To się nazywa ucisk, ucisk będzie, drifty będą fajne.
Spoiler?
Docisk fajny.
A, dobra.
Ile za niego?
Za niego. Okej.
Za niego? <laughs> On wygląda jak gówno.
20K może być?
<laughs> Może być. A te opony, załóżmy, jak mi się na przykład opona przebije, to mogę wymienić te z dachu, czy nie?
Nie.
Aha, nie można.
To tak nie działa.
Mocne karzeł ma auta. Skąd on w ogóle je wziął?
Okej.
30, miało być 20. Miało być 20, no ale niech ci będzie.
No, wpisało mi się chujowo chyba.
<laughs>
Kurwa, czekaj, naprawię ci go. Bo te drzwi coś się nie mogę wpisać, czekaj.
Dobra, luz. <laughs> Jak każdy to śmiesznie przeklina. Tak mu to nie pasuje za bardzo. A w ogóle nie lubię.
A ty nie masz jakieś fury na sprzedaż?
Nie mam nic właśnie, ja ciągle kasę zbierałem, wiesz, ze stref, z tego, tamtego. I w ogóle zero aut, tylko kasa, kasa, kasa.
Bo ja nie mam ani jednej fury. Zero.
Zero.
Zero fury mam.
Zero fur mam. Chcesz jedną dać ci ten, do miasta sobie zajedziesz, a ja sobie odholuję ją.
Zaraz kurwa by...
Chciałbyś?
No dobra.
To jaką byś chciał?
No nie wiem. Czekaj. Hondę, bo nie zajebiście się jeździ.
Dobra.
Uwielbiam ją.
Gdzie jest Honda? Która to jest w ogóle Honda? To? O to ci chodzi, nie? O Hondę? Tą. To chodź, dam ci kluczyki.
Mhm, czekaj, kurwa.
Siedzi? Zobacz, to są te kluczyki, obczaj.
Dobra. Dobra, to dzięki.
Siedzi, nie?
No.
Trzymaj się miłego, buź kapa.
Miłego. No. <laughs>
<laughs> Dobry, dobry agent. <laughs> Dzień mu teraz zrobiłem, jestem przekonany. Full tune cena negocjacji. Ten wygląda penersko, chamsko. Też po niego dzwonię.